Cześć siemaneczko, ja jestem Setiz i witam Cię na moim kanale. Z racji tego, że dzisiaj jest piątek, pierwszego września, jutro jest sobota, drugiego września i jest Fame dziewiętnaście, wytypuję sobie walki, które moim zdaniem siądą. Więc na samym początku, drogi widzu, zostaw łapeczkę w górę i lecimy z odcinkiem. Ok, przechodzimy sobie do pierwszej walki na otwartym YouTubie. Mamy Bóg Estetyki, czyli Natan Marcoń i Hejter. Ogólnie nie lubię dwóch, nie lubię obu. Jakbym miał oceniać po samych warunkach fizycznych, stawiałbym na Marconia. Jeżeli miałbym jakoś tutaj strzelać, ciężka walka, bo no nie oszukujmy się, no hejter to nie jest osoba, która dobrze się bije, a Marcoń też nie jest osobą, która dobrze się bije, nie? On wygląda dobrze, ale, ale niestety ja bym bardziej stawiał z racji tego, że to jest K jeden w małych rękawicach na, na Natana, Natana Marconia, gdyż no ma większe, większe łapy i może ładniej jakiegoś sierpa wyprowadzić, czy prostego i hejter może się złożyć. Aczkolwiek nie jestem pewien, no tak w dziewięćdziesięciu procentach stawiałbym właśnie na Natana Marconia. Przechodzimy do kolejnej walki i jedynej walki kobiet i drugiej walki ostatniej na otwartym YouTubie, czyli do walki Sheeya kontra Rybak. Tutaj jestem skłonny bardziej postawić na Sheeję. Mi się wydaje, że ma więcej siły i może być też, to może być właśnie kluczowe w tym starciu. Rybak ogólnie też, no jak widziałem, dobrze się bije, bardzo dobrze się bije. Ale mi się wydaje, że jednak Sheeya warunkami fizycznymi tutaj powinna e, sobie poradzić, chociaż no, no nie wiem, no jest to ciężka walka do wytypowania, ale bardziej stawiałbym na Sheeję. Ok, przechodzimy sobie do pierwszej walki na zamkniętym fejmie. Mamy walkę Szyszka i Daszkiewicz. Ogólnie, no nie wiem, raczej stawiałbym na Szyszkę, tak. Mi się wydaje, że Szyszka powinien to wygrać, ewentualnie no... nie no, Szyszka to wygra, na pewno. Ok, kolejna walka. K jeden, małe rękawice, Wrzosek i Szeliga rewanż. Wydaje mi się, że Szeliga ma mocne, mocne uderzenia, mocne te e, nokauty, ale stawiałbym tutaj chyba na Wrzoska, mimo wszystko. Szeligi nie lubię, nie lubię, nigdy nie lubiłem. Okej, kolejna walka i kolejny rewanż. Mamy Tybori i Zadyma. Tutaj mi się wydaje, że może być ciężko. Mam problem, bo nigdy tych braci tyburskich nie jakoś za bardzo nie lubiłem, nie śledziłem i jakoś nie za bardzo przepadam za nimi, ale w tej walce mi się wydaje, że Tybori może mieć jakieś szanse, ale mimo wszystko postawiłbym na Zadymę. Mi się wydaje, że Zadyma powinien to zrobić. Chociaż no nie wiem, no ogólnie mówię, że może być ciężko, może to Tybori wygrać, ale ja bym postawił na Zadymę. Przechodzimy do kolejnej walki, jaką jest Nowaczkiewicz i Karaś. Ogólnie Kuba Nowaczkiewicz, yy, no nie wiem, no mi się wydaje, że Karaś to wygra, jest po prostu moim zdaniem lepszy fizycznie, ma lepszą kondycję na pewno. Mi się wydaje, że Karaś to powinien zrobić, nie? Nowaczkiewicz, Nowaczkiewicz nie bije się aż tak dobrze. Znaczy coś tam potrafi, ale nie jest jakiś tam super. Poza tym, że to jest boks w małych rękawicach i I mi się wydaje, że Karaś powinien to zrobić. Okej, kolejną walką mamy Fabijański i Filipek. Nienawidzę Fabiańskiego, więc całym sercem za Filipkiem. K jeden małe rękawice. Mam nadzieję, że Filipek yy, tutaj przez jakiś nokaucik. No, no fajnie by było. No nie lubię Fabiańskiego strasznie. No działa mi na nerwy ten chłop i jeszcze po tych akcjach, co teraz robi w Fejmie, no nie, no to jest jakby... Okej, mamy ostatnie trzy walki, czyli przechodzimy do co-main eventu pierwszego, K jeden, małe rękawice. Rewanż Alberto i Księżniczka. Wydaje mi się, że Alberto to powinien zrobić. Alberto ogólnie silny chłop, dobrze, dobrze się naparza, więc Alberto, ja uważam, że Alberto. Drugi co-main event, też K jeden małe rękawice. Franio kontra xayoo. No, jakby z całą sympatią, że tam jakby lubię Frania i tak dalej, no to xayoo tutaj mi się wydaje, że bez, bez gadania, nie? Okej, i przechodzimy do main eventu, czyli Tańcula kontra Ferrari. Ogólnie pomimo tego całego cringe'u i takich niektórych cringe'owych rzeczy, które Ferrarka robi, no to Ferrari ogólnie od początku Fame'u, gdzie on tam już jest, no to jest bardzo barwną postacią i ogólnie bardzo go jakby lubię, śledzę jego ruchy i no w sumie lubię typa, nie? I Tańculę też lubię, ale wydaje mi się, że tutaj Ferrari powinien to wygrać. Mimo wszystko, mimo wszystko Ferrarka powinna to wygrać, bo wydaje mi się, że to jest jednak Ferrari, nie? On potrafi się odpalić, potrafi rozdać naprawdę, może nie jakieś tam profesjonalne i super techniczne, ale na pewno mocne, mocarne cepy. Chociaż no lubię obu, lubię obu, to wydaje mi się, że Ferrari powinien to zrobić, bo no jak on się, mówię, no jak on się odpali, no to jest, jest nieźle, nie? Co do karty walk na tym fejmie, no spoko, spoko. Brakuje mi jeszcze jakby dla mnie osobiście innych pozycji, jeżeli chodzi o kartę walk, ale ogólnie jest bardzo spoko, będę oglądał, będę śledził i mam nadzieję, że wszystkie typy, które dzisiaj powiedziałem, się sprawdzą. A teraz, mordeczko, możesz w komentarzu napisać swoje typy, możesz napisać, kto twoim zdaniem wygra i zobaczymy, na ile mamy podobne typowania. Więc co? Ja się żegnam, dziękuję za uwagę. Jeżeli filmik Ci się spodobał, mordeczko, mówię Ci, zostaw łapeczkę w górę, bardzo będę wdzięczny, napisz jakiś komentarz, no i oczywiście daj subika na kanale, no mordo. Nie muszę Ci mówić, jakie korzyści to za sobą niesie, no. Więc ja się żegnam i siemano.